Grupa założycieli już w momencie tworzenia firmy miała kilka pomysłów na określone leki, czy też na określone, na określony atak na cele biologiczne, które uważamy mogą, mogą być wykorzystane do stworzenia nowych leków. Także zaczynaliśmy, zaczynamy na tym etapie już z określonych pomysłów. W ciągu kilku lat, roku, dwóch lat, trwa okres, gdzie tworzymy nowe związki i testujemy je w, na różnych esejach biologicznych. I w wyniku tego procesu w ostateczności wybieramy pewien związek, który prowadzi się do badań przedklinicznych. Badania przedkliniczne wiążą się z toksykologią, z określeniem toksycznych efektów związków, także efficacy, czyli aktywności związków i tego, czego można się spodziewać potencjalnie w klinice. I przygotowanie już bardziej formalne produkcji i formy, produkcji aktywnej for, substancji, jak i formy leku. Ten proces trwa w całości około dwóch, trzech lat, zakładamy. W sytuacji, kiedy już startuje się z grupy związków, czy z, z odpowiedniego dobrze sformułowanego pomysłu i a, pewne struktury są znane. Natomiast w sytuacji, kiedy a, określa się, czy też poszukuje się nowych związków całkowicie od samego początku, zwykle ten okres początkowy trwa ekstra rok, dwa lata, w zależności od sytuacji. Także w naszym przypadku, przynajmniej na pierwszym etapie, zakładamy, że w ciągu dwóch, trzech lat jesteśmy wprowadzić, w stanie doprowadzić projekt do badań klinicznych, do fazy badań klinicznych i w zależności od sytuacji albo spróbujemy przeprowadzić pierwszą fazę, może fazę dwa A, początkową fazę drugą samodzielnie lub także, lub być może we współpracy już z jakąś firmą, która zainteresuje się naszymi projektami.